Telewizor TCL serii C63 z technologią QLED oraz dźwiękiem Dolby Atmos zapewnia prawdziwe kinowe wrażenia. Bezramkowa, ultracienka konstrukcja będzie ozdobą Twojego wnętrza. Technologia QLED pozwala na wyjątkowe odzwierciedlenie kolorów. Dzięki wykorzystanym kropkom kwantowym telewizor TCL wyświetla ponad miliard barw oraz idealnie oddaje szczegóły i głębię obrazu. Doświadcz żywych kolorów i najdrobniejszych detali dzięki 4K HDR Pro. Technologia High Dynamic Range Pro zapewnia obraz z idealnym kontrastem i dokładną pigmentacją z zachowaniem niesamowitych szczegółów. Telewizor TCL obsługuje wiele formatów HDR, abyś mógł cieszyć się najlepszej jakości obrazem, niezależnie od jego źródła. Uwagę zwraca wsparcie dla Dolby Vision, standardu obsługiwanego przez treści w większości usług streamingowych. Telewizor doskonale sprawdzi się w konsolach najnowszej generacji. Nowy standard HDMI 2.1 i funkcja ALLM umożliwia automatyczne przełączanie telewizora w tryb gry, oferuje najniższe opóźnienia oraz zapewnia zgodność z najnowszymi generacjami konsol do gier. Dźwięk ONKYO z Dolby Atmos to efekt kinowy w Twoim domu. Głośniki ONKYO zostały specjalnie zaprojektowane tak, abyś mógł cieszyć się czystością, precyzją i niesamowitą jakością dźwięku. Technologia Dolby Atmos zapewnia bardziej realistyczne wrażenia dzięki krystalicznej czystości i przestrzenności dźwięku. Google TV to system zarządzania telewizją, która gromadzi seriale, filmy, programy telewizyjne live i nie tylko. Google TV porządkuje odtwarzane aplikacje czy subskrypcje umożliwiające szybki i łatwy dostęp do Twoich ulubionych treści. Telewizor dostępny w rozmiarach 50 oraz 55 cali. Telewizor TCL QLED 4K to połączenie znakomitego obrazu i eleganckiego designu. Bezramkowa konstrukcja, wykonana z wysokiej jakości metalowych materiałów, idealnie wkomponuje się do Twojej przestrzeni. NEONET. Porozmawiajmy o dobrych ofertach.